Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a to jest kolejny odcinek Starych Prawd, serii, w której przypominam stare sentencje łacińskie i staram się pokazać, że nadal możemy się z nich ciekawych rzeczy uczyć, że warto do nich sięgać, przemyśleć, zainspirować się nimi trochę w własnym życiu. I dzisiejszy odcinek będzie trochę skierowany w kierunku edukacji, trochę dlatego, że właśnie zaczął się rok szkolny, za moment zaczyna się rok akademicki. Wiele osób teraz odnawia ten cały tryb nauki, wraca do tego i pewnie zastanawia się też, po co w ogóle to robi. Z kolei niedawno publikowałem na blogu artykuł na temat bycia człowiekiem renesansu, czyli taką figurą dość w sumie atrakcyjną dla osób aspirujących do miana dżentelmena, ponieważ człowiek renesansu zajmuje się tak wieloma rzeczami, zna się na tak wielu rzeczach, że na pewno jest to ciekawa postać, warto z nią się zapoznać, porozmawiać, dowiedzieć się czegoś nowego, więc taki człowiek renesansu na pewno jest kimś rozchwytywanym w towarzystwie, ale to też taki ambitny model, do którego warto dążyć. I chciałbym w tym filmie dopowiedzieć odrobinę do tamtego artykułu, podkreślić pewną rzecz, która moim zdaniem nie została dostatecznie podkreślona. Dziś mam dla Was dwie sentencje. Brzmią one non scholae sed vitae discimus oraz nil novit qui aeque omnia. Zaczynamy od pierwszej, czyli non scholae sed vitae discimus, co oznacza nie dla szkoły, lecz dla życia się uczymy. I ja myślę, że wiele osób, które jeszcze gdzieś tam na tych swoich kolejnych etapach edukacji się znajduje, ma szczere wątpliwości, po co w ogóle to robi. I rzecz jasna, moglibyśmy tutaj ponarzekać na cały system edukacji, który nie jest doskonały, który serwuje nam wiedzę nie do końca przydatną, ale skoro i tak jest to już przed nami i mm, trzeba to odbębnić, warto z tego wyciągnąć jak najwięcej. I powiem Wam, że ja, jak i zapewne bardzo dużo osób, które przeszły przez ten cały system, żałuję, że nie wykorzystało tego czasu do końca tak, jakby można. Ja na przykład najbardziej żałuję, że nie poświęciłem dostatecznie dużo uwagi i energii na naukę języków, które dzisiaj by mi się zdecydowanie przydały i te języki, które znam, znam słabiej niż mógłbym. A teraz, gdybym chciał jakby podciągnąć się w tych dziedzinach, no to musiałbym wygenerować trochę czasu na to, poświęcić mojego wolnego czasu, zapłacić za dodatkowe lekcje, jeździć gdzieś i tak dalej. Często w szkołach nie doceniamy tej wiedzy, którą gdzieś tam moglibyśmy zdobyć. Rzecz jasna, młody człowiek ma tutaj utrudnione zadanie, bo nie do końca wie, co będzie chciał robić. Taka wiedza przychodzi dość późno, niektórym bardzo późno, dlatego warto też o tym myśleć, ale Warto szukać też ludzi tutaj z pasją. Wśród nauczycieli często są tacy, którzy zostali już przybici trochę przez system, ale na pewno gdzieś wielu z nich drzemią jeszcze takie pokłady pasji, które im towarzyszyły na początku zdobywania doświadczenia w zawodzie i warto od takich ludzi czerpać, czerpać też zamiłowanie do przedmiotów, interesować się, rozwijać tą wiedzę. A już na studiach to tak naprawdę możemy bardzo rozwinąć skrzydła, więc zachęcam po prostu do tego, żeby nie, nie bagatelizować tego okresu, żebyście później nie żałowali, tak jak wiele osób żałuje, że nie skorzystało z niego dostatecznie. To mogą być już takie początki do dążenia do bycia takim człowiekiem renesansu, bo szkoła daje takie możliwości, żeby dość szeroko rozwijać swoje zainteresowania i moim zdaniem należałoby ją wykorzystywać właśnie do tego, żeby się sprawdzić na tych różnych polach, kończąc już ją w okresie gdzieś tam bliskim matury, żeby wiedzieć, co by się chciało robić, bo to byłoby już dużą bolączką wybieranie studiów, jeśli się tak naprawdę nie wie, czego się od życia oczekuje i co tak naprawdę nas wciąga. Non scholae sed vitae discimus. Uczymy się nie dla szkoły, ale dla własnego życia, co okazuje się dopiero później, ale <laughs> uprzedzam Was, że na pewno dojdziecie do tego wniosku. Skoro już jesteśmy przy byciu człowiekiem renesansu, chciałbym tutaj uzupełnić ten mój artykuł sprzed bodajże dwóch tygodni na ten temat z bloga, gdzie pojawił się co prawda ten wątek, ale nie został moim zdaniem dostatecznie wyeksponowany. Można było odnieść takie mylne wrażenie z tego artykułu, że bycie człowiekiem renesansu polega na znaniu się na przeróżnych rzeczach, na prawie wszystkim, jakby dążeniu do tego, żeby znać się na wszystkim. A jest to trochę błędne założenie i tutaj trzeba pamiętać, że człowiek renesansu mimo wszystko to jest jednak ekspert w jakiejś z dziedzin. Dlatego tutaj idealnie pasuje sentencja łacińska Nil novit qui aeque omnia. Nie zna się na niczym, kto zna się na wszystkim. I tak naprawdę należałoby tutaj zdecydowanie odradzać starania takiego, żeby zgłębić całą wiedzę, jaka jest tylko dla nas dostępna. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy ta wiedza po prostu przed nami stoi, można w internecie bardzo łatwo wyszukiwać, ale tak naprawdę byśmy błądzili zwyczajnie w świecie, byśmy błąkali się po lesie wiedzy i nie wiedzieli do końca, gdzie jesteśmy. Osoby, które znają się na wszystkim, zazwyczaj liznęły po prostu każdy z tematów i no na pewno potrafią się obracać w towarzystwie, w tym sensie, że będą świetnie prowadziły dyskusje na najróżniejsze tematy. I to na pewno byłaby dobra cecha, ale nie będzie to osoba na pewno, która zna się na czymś bardzo dobrze i od której można by czerpać jakieś inspiracje, rady, dowiedzieć się od niej czegoś wartościowego. Warto um, szukać w sobie jakiejś pasji, jakiegoś konkretnego zainteresowania, które będzie takim głównym torem naszego rozwoju, główną drogą, główną dziedziną, z której będziemy szukać um, jakiejś wiedzy dodatkowej. Um, odwołam się do przykładu z moich studiów e, historycznych. Kiedy e, ja kończyłem historię, e, imponowali mi studenci jeszcze przed obroną pracy magisterskiej, którzy no, naprawdę już wtedy, można było powiedzieć, byli świetnymi ekspertami, ponieważ myśleli um, trochę inaczej niż reszta. Jako przykład mogę podać studenta, który zanim poszedł na studia z historii, skończył arabistykę. Można pomyśleć, kiedy on studiował tę arabistykę, że nie jest to jakiś mm, przyszłościowy kierunek, może będzie myślał o jakimś tam handlu z, ze, z Bliskim Wschodem, a może o jakiejś turystyce, ale kiedy on to połączył z studiami z historii, już wtedy mógł się stać jednym z najlepszych ekspertów z historii Bliskiego Wschodu, ponieważ świetnie znał tamten język. Jest to taki przykład, który warto mieć w głowie, kiedy myślimy o swojej karierze na etapie studiowania. Nawet jeśli może nieopatrznie, nie do końca przemyśleliśmy naszą pierwszą decyzję, warto o niej myśleć, co ona może nam dać, jaki ten kierunek studiów, który już studiujemy, co on może nam dać, na przykład w połączeniu z jakąś inną dziedziną wiedzy, dzięki czemu możemy stać się ekspertami w jakiejś bardzo konkretnej dziedzinie i to może naprawdę pomóc nam w życiu. Bo faktem jest, że jeśli mamy takie klapki na oczach i bardzo wąsko myślimy w temacie, na którym myślimy, że się znamy, nie interesują nas poboczne, pomniejsze, gdzieś tam zbliżone do naszej dziedziny wiedzy, nauki, czy podobne zawody, no to tak naprawdę będziemy tutaj ograniczeni, skazani na konsultacje na przykład albo pomoc osób, które właśnie z tamtych dziedzin znają się w temacie, a bardzo często może być tak, że taka szersza wiedza pozwoli nam zdecydowanie lepiej wykonywać nasze obowiązki, dążyć do celu, który sobie założyliśmy i tak dalej. Zatem pamiętajcie, non scholae sed vitae discimus i nil novit qui aeque omnia. Nie uczmy się dla szkoły, dla kogoś, dla ocen, dla rodziców, którzy nam e, tego oczekują od nas. Uczmy się dla siebie, starajmy się wyciągnąć jak najwięcej rzeczy stamtąd. Znajdźmy w sobie jakieś zainteresowanie, jakąś pasję, rozwijajmy ją i rozwijajmy naszą wiedzę dookoła tej pasji, żebyśmy pojęli jak najwięcej i jak najlepiej rozumieli to, czym ona jest, do czego ona może doprowadzić i jak najlepiej ją wykorzystać. I ja myślę, że to jest przepis na sukces. I jest to też przepis na to, żeby może w przyszłości stać się prawdziwym człowiekiem renesansu. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainspirować do działania i zmotywować do postawienia przed sobą w tym roku całkiem ambitnych planów.
Jeśli mi się udało, to będę Wam wdzięczny za pozytywną ocenę tego filmu i subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Mam też nadzieję, że Wam się podobała nowinka w tym filmie, czyli um, kaligrafowane um, sentencje autorstwa pana Grzegorza Barasińskiego, um, który jest nauczycielem um, kaligrafii i od którego się uczę obecnie. Myślę, że niedługo na kanale zobaczycie też um, film na temat kaligrafii. Um, I to chyba tyle. My widzimy się w kolejnym filmie i trzymajcie klasę. Cześć!